Oj widzowie, to naprawdę dzisiaj nie będzie dla mnie łatwy dzień. Przed chwilą, tak jak widzieliście, przyjechał kurde do mnie klient kupić to gospodarstwo. Tam właśnie stoi, zaraz kurde muszę do niego pójść, ja tutaj sobie na dach wszedłem, żeby go wypatrywać. Oj widzowie, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale na pocieszenie, bo lecimy po 2000. Mam nadzieję, że jak najszybciej to dobijemy. No i kurde co, no chyba musimy zejść z tego dachu i pójść się pokazać temu klientowi, bo on chyba zaraz se pojedzie. Powiedziałem mu, dobra, złazimy z kombajnu. Powiedziałem mu, kurde, żeby se wjechał, jak będzie chciał. Poczekajcie, dobra, pójdziemy sobie gdzieś dalej, żeby on nie usłyszał, no. Pokażemy mu to gospodarstwo. Mam nadzieję, że on to kupi. Mam nadzieję i nie mam nadziei. No mam nadzieję chyba jednak, że on to kupi, bo jak nie, to no nie było za dużo chętnych na to gospodarstwo, więc mam nadzieję, że on to kupi jednak. No więc co, chyba idziemy do niego, no trzeba się przywitać, kurde, z nim. Dobra, otwieramy bramkę. Dzień dobry.
Dzień dobry, to pan sprzedaje to gospodarstwo?
Tak, to ja.
O to super, to może teraz się przejdziemy i...
Dobra, to chodźmy, teraz panu pokażę to gospodarstwo i się pan zdecyduje. Czy pan to kupuje, czy pan tego nie kupuje.
A jaka tam była cena, bo ja zapomniałem.
No tak jak było na ogłoszeniu, te 3 miliony, no nie?
No ja nie wiem, te 3 miliony to trochę nie za dużo?
Proszę pana, pan zaraz zobaczy to gospodarstwo, to panu kopara opadnie. Dobra widzowie, widzieliście, on chyba jest chętny raczej na to gospodarstwo. Chociaż jednak mówił, że trochę to dla niego, kurde, że trochę to dla niego za dużo.
No on tam jeszcze coś powiedział, że chce sobie zrobić i zaraz mogę mu pokazać to gospodarstwo, tak więc zaraz chyba będę mu pokazywać. Tylko się kurde go jeszcze muszę zapytać, czy on będzie chciał, żebym kamerował to, czy nie. To jak się zgodzi, to będę wam to nagrywać, jak nie, to chyba nie będę wam nagrywać, bo chyba że z ukrytej kamery, <laughs> ale to widzowie może być trochę riski. Ale co, na razie widzimy się, jak on przyjdzie. No tak więc tutaj proszę pana mamy dom, kurde <laughs> oczywiście jajeczka tutaj zostawiłem, ale one stare to już pewnie zgniłe są. Ale trudno, co tu można o tym domu więcej opowiadać. Idzie pan przodem, to zaraz panu wszystko jeszcze pokażę. Tutaj jest oczywiście mój motorek, ale jak coś to ja go nie sprzedaję. Tutaj kurde taka kosiarka, kosz na śmieci. Tutaj oczywiście kurde buda psa, piesek jest oczywiście bardzo ładny, bardzo grzeczny, biega tutaj sobie jak pan widzi. Tutaj przepana jest oczywiście garaż, Volkswagen, jakiś tam, nie pamiętam <laughs> który to był, ale jakiś Volkswagen na pewno fajny on jest, fajnie, fajnie się nim jeździ, powiem panu. Tutaj pod wiatą oczywiście jest talerzówka, tutaj tur i John Deere oczywiście, może się pan kurde se wsiąść i się nim przejechać. Tak więc widzi pan, że mega zajebisty, nie? Tutaj oczywiście myjka ciśnieniowa, jakieś palety, kurde, jakieś drewienka, jakiś oprysk, jakiś ten, maszyna do workowania, ziarna to chyba jest. Tutaj w tym garażu oczywiście nasiona, kurde, jakieś oczywiście nawozy, jakieś takie różne pierdoły. No i tutaj proszę pana jest, kurde, trochę maszynek, BMK zajebista, naprawdę fajna, mega, mega szybko się rozpędza, ma naprawdę zajebiste przyspieszenie. Można nią zajebiście driftować, jest naprawdę super. Tu oczywiście kopaczka do ziemniaków w ogóle nie była praktycznie używana. Może kiedyś tam była używana, ale ona jest w miarę nowa, to... Tutaj oczywiście siewnik, tu oczywiście kultywator, rozsiewacz nawozów, pług i oczywiście dwa zajebiste ciągniki. Nigdy przepana się nie psuły, są naprawdę zajebiste, świetne. Kurde, naprawdę polecam panu i tego MF-a, i tą 60, naprawdę zajebiste sprzęty. Tu oczywiście mamy sadzareczkę do ziemniaczków, przetrząsarkę do trawy, kosiarkę i zgrabiarkę do trawy. Tutaj mamy oczywiście silos do zboża. Tutaj ten garaż oczywiście jest prawie pusty, tylko jakaś paleta, kurde. Tutaj oczywiście headerek do bizona. I oczywiście, kurde, beczka do gnojowicy. No i tutaj przepana jest dowalony totalnie kombajn, kurde, Claas Dominator. Naprawdę zajebisty przepana, naprawdę on się nigdy nie psuł, zajebiście chodził każdego roku.
Ścinał zboże i naprawdę super jest. Tutaj kurde jest taka przestrzeń, gdzie można sobie trzymać różne rzeczy. Tutaj przepana oczywiście mieszkają przepiękne świnki, które nigdy nie chorowały, są przepiękne, są przezajebiste. Naprawdę można o nich mówić tylko i wyłącznie super słowa. Tutaj taka fajna sipma kostkująca, a to jest przepana naprawdę zajebisty, wielofunkcyjny wóz, kurde, który można używać do naprawdę wielu różnych rzeczy. Tutaj koło świnek oczywiście taka przyczepa niebieska. To też może pan jej używać do różnych rzeczy. Naprawdę jest też super, naprawdę dużo uniesie, do 6 ton, nawet więcej jak pan tu widzi. To 6 ton to jest absolutne minimum, co ona załaduje. Ona naprawdę załaduje dużo więcej niż 6 ton. Tutaj jest taka stodoła, ona jest pusta, ale może pan ją załadować czym pan tylko będzie chciał. Tutaj oczywiście taki kamaz, kurde, który też nie był używany praktycznie, ale on jest naprawdę zajebisty. On tutaj praktycznie jest trzymany jako zabytek, ale on naprawdę świetnie działa, może się pan nawet nim przejechać, dam panu kluczyki i zobaczy pan, że to jest naprawdę totalna petarda. Tutaj kurde różne złomy składuję, które mogą się zawsze przydać. A tutaj przepana oczywiście mieszkały sobie kurki, one naprawdę też nigdy nie chorują. Są totalnie bezproblemowe i naprawdę dają pyszne jajeczka, także naprawdę polecam.
A few moments later.
Tak więc przepana, przeszliśmy się praktycznie po całym gospodarstwie już. Może pan jeszcze się przejść, jak pan chce i sobie wszystko pooglądać, ale co pan uważa o tym?
Panie kurwa, no przecież to jest zajebiste. W życiu na lepszym gospodarstwie nie byłem, jak tu u pana.
No i super, kurde. Szufla.
Szufla.
I gospodarstwo niedługo będzie pana. Tylko kurde trzeba jeszcze podpisać odpowiednie dokumenty. I gospodarstwo jest pana.
Super, już się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy tu będę mógł coś porobić na tym gospodarstwie. Już taki jestem po prostu nakręcony na to gospodarstwo.
Tak więc widzimy się jutro u notariusza, tak?
No jasne.
Do widzenia, przepana, naprawdę zajebiście było.
Do widzenia, do jutra, miłego dnia.
Dobra widzowie, jak widzicie, ten gościu oczywiście już pojechał. O Boże, na całe szczęście! Na całe szczęście on chciał kupić to gospodarstwo, słyszeliście, zajebiście mu się podobało, naprawdę, kurde. Szczerze, wydaje mi się, że jak za tą ziemię, kurde, za łąkę, za to całe gospodarstwo 3 miliony, to naprawdę jest mega, mega mało, ale widzowie, mi naprawdę zależało, żeby sprzedać to gospodarstwo jak najszybciej. No może nie jak najtaniej, bo też chciałem coś zarobić na tym, ale no 3 miliony to może trochę mało jednak jest za to. Napiszcie koniecznie, co o tym uważacie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. I napiszcie, jak wam się podobał ten odcinek, ale ja się już z wami żegnam. Siemano.
Tak, będę musiał chodzić czasem na 60 mojej, żeby te belek wyładowywać. Skończyło, dobra. Tak, dobra. Aha, ej, co to? Ej. Ja tu zaraz będę musiał zadzwonić do tego, do takiego specjalnego chłopa. Nie ma, ale nie ma, nie ma, nie ma. Jeszcze też nie ma. Koniecznie muszę przetestować jego. O, jasne. Jest. Nie. Nie. O Boże.
O kurwa, ale miałem piękny sen.